Witam was moi kochani, Szanty News już zaczynamy. Przekleństw tutaj nie znajdziecie, dobry przykład damy. Isamu na celu mediów, nie szukają z nim dialogu. Jak się skończy ta historia, więcej w jego vlogu. Boxdel live'y ma mobilne, samochodowa to trasa. O co chodzi zapytacie, promuję Bogasa. Hej tam polski YouTubie, dokąd idzie stary druhu? Chociaż robię wiadomości, dalej jesteś w ruchu. Fortnite pochłania streamerów, tylko tą grę widzę wszędzie. Myślisz, że to się nie przeje, chyba jesteś w błędzie. Hej tam polski YouTubie, dokąd idzie stary druhu? Chociaż robię wiadomości, dalej jesteś w ruchu. Rafonix oraz Magiczny Mydlana to jest opera, teraz tylko na odległość bawią się w sapera. Dalej info o tej dwójce, nie straszna im jest banicja, streamy lecą konfidenta, cieszy się policja. Bystrzaki znani streamerzy, pato streamowa to glina, oglądalność dalej łapie na działce Melina. Hej tam polski YouTubie, patologia pierdzielona, w tych historiach już się gubię, moralność zgubiona. Kwiecień dla nas zakończony, sporo się tu wydarzyło, kanały pozamykane, co się porobiło. Osobiście wam dziękuję, kanał pięknie się rozrasta, może kiedyś zrobię newsy w jakim stylu rasta. Bawcie się dobrze kochani, przed wami jest już majówka, poszalejcie więc konkretnie, ja nie szepnę słówka.
Którą mam generalnie w dupie.
Co? Ja, czyli Trumam, chciałbym złożyć oświadczenie. Nie łączą mnie żadne intymne kontakty z Anielą B. Koniec oświadczenia. Jedyne co mam głębokie, to rozstępy na moim wielkim, tłuściutkim sadełku. Także do zobaczenia na gazie. Siema, Trumam was pozdrawia. Bawcie się dobrze szantami.